Halo, halo, halo! Ze studia w Poznaniu witają Państwa motocyklista Marcin Wójcik,
automobilista Piotr Matuszek.
Jesteśmy na Poznań Motor Show w Poznaniu na Międzynarodowych Targach Poznańskich. Zapraszamy na stoisko Polskiego Związku Motorowego i promocji Mistrzostw Polski Pojazdów Zabytkowych.
Na stoisku Głównej Komisji Pojazdów Zabytkowych Mistrzostw Polski Pojazdów Zabytkowych prezentujemy kolejne pojazdy, które brały udział, biorą udział w Mistrzostwach Polski Pojazdów Zabytkowych, na przykład taki Sokół 600 koleżanki Anity Osińskiej. Właśnie ciekaw, Sokół jak Sokół, tak jak każdy widzi, no nie pierwszy, nie ostatni Sokół, którego możemy oglądać. Natomiast tu jest ciekawostką, że Sokołem tym jeździ kobieta, bierze udział w Mistrzostwach Polski, zajęła w tym roku 7. miejsce w całej rywalizacji. Ja jestem pod wielkim podziwem jej jazdy, bo widziałem parę razy ją w akcji i motocykl nie jest łatwy w prowadzeniu, jest ciężkim, dużym motocyklem, którym się mało wygodnie, znaczy mało wygodnie źle powiedziane, ale jest trudny, ciężki w prowadzeniu, a ona sobie nim radzi po różnych drogach i bezdrożach, bo takie akcje też widziałem, jak sobie z tym radziła.
Na naszym stoisku prezentujemy także samochody. Tutaj Ford A w wersji pick-up 1928 roku, zwycięzca rund 2022, 23 i 24, a także najszybszy w roku 2002 roku w próbach sportowych. Najszybszy pick-up w Polsce.
Kolejnym pojazdem, który prezentujemy, jest Velocette MK2 z 55 roku LE200. Brzydkie kaczątko motoryzacji angielskiej, motocykli angielskich, ale bardzo fajny motocykl, używany głównie przez policję angielską i pocztę angielską dla listonoszy. Bokser chłodzony wodą, dolnozaworowy, napędzany wałem kardany, a taki przyrząd do przemieszczania się, o tak to trzeba określić, taka jest rola. Bardzo długo produkowany, bardzo w czasach swojej produkcji niedoceniany, wręcz nawet momentami nielubiany, natomiast bardzo fajny pojazd. Miałem okazję tym kiedyś przejechać się, bajka, motocykl i zdobył wicemistrz Polski w klasie POS 45.
Kolejnym pojazdem jest ten Mercedes W121 z 1959 roku. To samochód, który w 2008 zdobył tytuł Mistrza Polski. Jest to jedyny mistrzowski tytuł zdobyty samochodem z silnikiem wysokoprężnym. Przepiękny Mercedes W121, przepiękne chromy. Przyjdźcie, zobaczcie, jak się pięknie świeci. Chyba wygląda lepiej niż jak wyszedł z fabryki.
Kolejną klasą i kolejnym pojazdem prezentowanym na naszym stoisku jest klasa motocykli Post 60. Reprezentuje ją MZK ES 250 66 roku kolegi Mariusza Wodzińskiego z Olsztyna, który bierze od nastu lat udział w Mistrzostwach Polski, zresztą kiedyś był organizatorem rund i tak dalej, bawi się z nami. Tak się złożyło, że w 23 roku udało mu się zdobyć tytuł wicemistrza Polski. Motocykl zachowany, jeżdżący po wielu rajdach, po wielu imprezach, bawiący się z nami, w stanie zachowania, na bieżąco utrzymywany, tak jak zresztą wszystkie pojazdy, które biorą udział w Mistrzostwach Polski, jest po prostu użytkowany zgodnie z przeznaczeniem.
Klasę Post 60 reprezentuje to przepiękne Volvo P1800S naszego kolegi klubowego Piotra Małeckiego. Przepięknie wykonany, przepięknie odrestaurowany. Państwo Małeccy zdobywają wszystkie konkursy elegancji tym pojazdem przez ostatnie dwa sezony, w którym ten samochód jeździ.
Kolejna klasa, kolejny motocykl z koszem, klasa Post 70 kolegi Marka Popławskiego, Jawa 350, model 360. To jest ostatni rok albo końcówka produkcji tego modelu. Jawa jak Jawa, 350 jak 350. Kolega Marek jest wicemistrzem Polski w klasie Post 70. Natomiast ciekawostką, jak no już któryś raz to zresztą mówię, tego motocykla i jego właściciela, jest to, że on tym motocyklem jeździ na kołach po całej Polsce. Czy tak jak mówię, Lubartów, czy Dębki, czy wszystkie imprezy pod Gniezna, różne wszystkie imprezy. Przyjeżdża tym motocyklem na kołach, bawi się na rajdzie, bierze udział w rajdzie, zdobywa nagrody, zdobywa miejsca, po czym wraca do domu na kołach tym motocyklem, tak jak kiedyś to było, tak jak się kiedyś te motocykle użytkowało, czyli jeździ nim po prostu.
Klasyka angielskiej motoryzacji MG, MGB z 1971, kolor British Racing Green, rozpoznawany we wszystkich markach angielskich. Wicemistrz Polski, drugi wicemistrz Polski w zeszłym roku, kolegi Kudeli. Samochód pięknie się tutaj prezentuje, mały, zgrabny, szybki, takie są jego walory.
I kolejna klasa, klasa Post 80, stosunkowo świeża, stosunkowo nowa klasa w Mistrzostwach Polski Pojazdów Zabytkowych. To jest motorynka akurat mojego syna, który wystartował nią w tym roku w Mistrzostwach Polski. Już po fakcie sprawdziliśmy w archiwach, że to jest pierwszy zarejestrowany start motorynki w Mistrzostwach Polski. Nigdy wcześniej żadna motorynka nie była klasyfikowana w Mistrzostwach Polski. I akurat na tej motorynce w 2024 roku zdobył 7. miejsce w całej klasyfikacji Mistrzostw Polski, drugie miejsce w klasie na rajdzie Magnet Miejsko-Mazowieckim.
BMW 320i z 1982 roku to przedstawiciel najmłodszej klasy, klasy Post 80. Przypomnę, że klasa w tym roku została wydłużona aż do 31 grudnia 2000 roku. Auto w oryginalnym lakierze z małym przebiegiem 50 tysięcy. Jeżdżą tutaj tytułowani mistrzowie Polski wielu sezonów, dwóch Michałów, Michał Barkiel i Michał Matyba. Zapraszamy do Poznania na halę 3A Międzynarodowych Targów Poznańskich, stoisko numer 17. Jesteśmy dzisiaj do godziny 18.
I jutro w niedzielę od 10 do 18. Zapraszamy wszystkich do odwiedzin i do zabawy z nami w Mistrzostwach Polski.
Zapraszamy.